Lawinowy rozwój technologii sztucznej inteligencji, szczególnie w ubiegłym roku, wywołał istotną dyskusję na temat przyszłości wielu zawodów wymagających wysokich kwalifikacji, zwłaszcza w dziedzinach STEM, a więc naukach ścisłych, technologii, inżynierii i matematyce. Niedawno wypowiedział się o tym laureat Nagrody Nobla, ekonomista Christopher Pissarides. Ostrzega on, że rosnące możliwości A I mogą wkrótce uczynić wiele poszukiwanych obecnie umiejętności zbędnymi. Wyjaśnił on również, że zdolność A I do automatyzacji zbierania danych, ich analizy oraz stosowania sprawia, że obecne umiejętności staną się przestarzałe, a w najlepszym razie o wiele mniej wydajne. Noblista podkreślał zwłaszcza efektywność A I w wykonywaniu czasochłonnych zadań, ale ostrzegał jednocześnie przed nadmiernym poleganiem na A I. Mężczyzna obawia się, że nadmierne uzależnienie od sztucznej inteligencji może doprowadzić do utraty kluczowych umiejętności, które napędzały postęp cywilizacyjny ludzkości. Trudno odmówić mu racji, ale z drugiej strony dokładnie tak samo mówiono o technologii druku, a wcześniej o samym wynalazku pisma. Potencjalnie drobnych wynalazkach, które gruntownie zmieniły jednak nasze postrzeganie świata. Mało który z nas może się przecież pochwalić, że ma znajomego zecera, zna się na drzeworycie albo pamięta całą historię wojny stuletniej. Z biegiem lat tego typu umiejętności stały się po prostu może niezbędne, ale mniej konieczne do codziennego życia. Niewykluczone, że coś podobnego może się stać z A I. Jeżeli oczywiście będziemy ją wykorzystywać w poprawny sposób. John Schweb z American Principles Project dzieli te obawy, podkreślając ryzyko, że A I będzie kierować postępem cywilizacyjnym, a ludzkie role zostaną zredukowane do podporządkowania się możliwościom A I. Jednakże wspomniany wcześniej noblista pozostaje optymistą co do ogólnego wpływu A I na ludzkość, sugerując, że nadal pozostawi ono miejsce dla zawodów wymagających ludzkich umiejętności, szczególnie w opiece osobistej, komunikacji i relacjach społecznych. Phil Siegel z Center for Advanced Preparedness and Threat Response Simulation wskazuje, że najbardziej zagrożone są prace powtarzalne z jednoznacznymi odpowiedziami, takie jak niektóre zadania programistyczne i paralegalne. Zauważa on jednak, że wiele zawodów wymagających osądu jest mniej podatnych na zastąpienie przez A I. Uważa on również, że wiele zawodów potencjalnie zagrożonych przez sztuczną inteligencję jest niezbędne do jej dalszego rozwoju i dostosowywania się do przyszłych technologicznych krajobrazów. Choć A I stanowi znaczące wyzwanie dla wielu zawodów wysoko kwalifikowanych, eksperci opowiadają się za dostosowaniem i integracją z postępami w A I.
Sugerują skupienie się na edukacji i rozwijaniu umiejętności w dziedzinach mniej podatnych na automatyzację, takich jak te wymagające właśnie ludzkiego osądu, kreatywności i zdolności interpersonalnych. Takie zrównoważone podejście zapewni, że siła robocza pozostanie odporna i elastyczna w obliczu ewoluującej technologii A I. A jaka jest wasza opinia na ten temat? Czy nie wierzycie w to, że A I może stanowić dla was jakiekolwiek zagrożenie? Czy może obawiacie się, że wasz zawód, podobnie jak dorożkarze czy tramwaje konne, trafią na śmietnik historii? Zapraszam was do dyskusji na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do subskrybowania naszego kanału, klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności, no i oczywiście życzę wam wszystkim wspaniałego dnia.